Halo, halo, cześć, dzień dobry. Witam ponownie w świecie Fallout New Vegas w siedzibie Repconu. Na dzień dobry wam powiem, że jestem totalnym idiotą, który nie potrafi czytać między wierszami, nie potrafi zorientować się, że dany NPC może nam pomóc z dalszym zadaniem. Może nam pomóc w progresie zadania. Otóż widzieliście poprzednio, że to pomieszczenie było zamknięte zamkiem na poziomie 50, tak? Poszedłem do tego przewodnika wycieczek.
How may I serve you, ma'am?
Poza nagrywaniem poszedłem sobie do tego przewodnika wycieczek i kliknąłem sobie, dobra, no już innej rady nie ma. Oprowadź mnie po muzeum. Oprowadził mnie po muzeum i otworzył mi te drzwi. Te drzwi mi otworzył. Dzięki czemu ja tu mogłem wejść i okazuje się, że tutaj również są drzwi, które już nie są zamknięte zamkiem. A zanim przejdziemy dalej w ten nudny jak flaki z olejem gameplay, czas na suchy żarcik. Co robi Bractwo Stali, gdy znajdzie stare radio? Próbuje je naprawić, a potem używa do nadawania komunikatu oddajcie nam swoją broń. Ja już to chyba ostatnio czytałem, nie? Tak mi się wydaje. Nie zapisywałem sobie, jakich żartów mamy, których żartów używam, a których nie. A skoro dotarliście już do tego momentu, napiszcie w komentarzu komentarz dla zasięgu, albo powtarzam się. No, dobra. No to lecimy dalej. Dobra, tu mamy, tu mamy. O kurde. Karta ochrony Jenny Millet. No właśnie, ta karta ochrony chyba była mi potrzebna. Tego tu nie mogę otworzyć, dobra. Ta karta wychodzi na to, była mi bardzo, bardzo potrzebna. Bo teraz mogę otworzyć właśnie te pomieszczenie. Można, można.
Unauthorized facial pattern detected. Valid security badge detected. Temporary access granted. Please complete employee registration with security.
No dobra. Tu nie mogę. Tutaj też nie mogę. To jest zamknięte. Kurde, czyli jednak warto było mieć otwieranie zamków rozwinięte. Muszę skanowanie twarzy jakieś dokończyć, tak? Poziom 100, wow, shipping. Ciekawe, co by tu było.
Drugie biuro Repkonu.
Hello, Mrs. Millet. I hope you have an excellent day at work today.
Tak. Przyjemny dzień w pracy jest dzisiaj, bardzo przyjemny. Dobra, jak to wszystko poniszczone, zamknięte, bardzo, bardzo łatwe. Nikola Tesla i ty. Niektóre terminale są... Kurde, dopiero teraz mi to wchodzi. O kurcze. Hero wpis odrzucony, 1 na 4 zgodne. O, udało się na dzień dobry. Dodaj dane twarzy do bazy danych. Okej. Tu już możemy się chyba swobodnie przemieszczać. Dobra, ja bym musiał znaleźć tego... Raczej to ten cały patrol Bractwa Stali.
How may I serve you, Master?
Za dużo was tu jest tych robotów, widzę. No to nie przejdę tutaj, chyba jakoś trzeba. Widzę, że też jest. Serio, ostatnie biuro piętrowe Repkonu zamknięte, bo potrzebuję lockpicking na 25 poziom. Are you fucking kidding me? Posuń się, babciu. Serio, tutaj też zamknięte. Kurde, trzeba było te w zamki iść, a nie w retorykę. Ojeju, teraz będę zaś błądzić i błądzić. Pusta butelka po Sunset Sarsaparilli. Albo i nie będę błądzić. Ostatnie biuro Repkonu. Ok, co my tu mamy? Sunset Sarsaparilla, pusta, pusta, pusta. Ulala. Taśmy i nie tylko. Mam zbyt duże obciążenie. Wróć do starszego McNamary z trzema holotaśmami. Ile? O kurde, ile ja jestem przeciążony. Dobra, to może sobie to ponaprawiamy. Mam zbyt duże obciążenie, tak czy siak. Tu nie. Ale to chwila, wygląd, to skoro ja mam wygląd, to też mogę naprawić. O. I można? Można. Ho, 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 ho. Nie, niezły ten. Dobrze, że to tak można naprawiać. I proszę bardzo, ile mi nagle... Udźwig mi nagle jak zwiększył się. Dlatego, aha, bo ten karabin laserowy jest już naprawiony maksymalnie. No i super, fajnie, że można coś takiego zrobić. To jednak dobrze, że ja poszedłem w tą naprawę.
Okej, to skoro mamy wszystko już, to możemy wrócić do starszego McNamary. To pytanie, czy jest to jakieś... No dobra, tu jest zawalone wejście, zasypane. No powiem wam troszeczkę, że jak się tutaj nachodził, żeby ogarnąć te wszystkie... Aha.
Floor access is for executives only. Please identify. Thank you, sir. Have a nice day.
Dziękuję bardzo. I wy dalej swoją robotę... Roboty dalej swoją pracę wykonują. Nie zostały odesłane z powrotem, że ich praca się już zakończyła. Tutaj oczywiście nie otworzę tego, bo po co? No nic, trzeba jednak naokoło lecieć. Czyli wychodzimy i lecimy do starszego Hardrina, bo ten starszy McNamara jest...
You have an
Bo ten starszy McNamara jest beznadziejny według mnie, skoro on zabrania Bractwu Stali gdziekolwiek wychodzi. No kto to widział Bractwo Stali, żeby gdziekolwiek nie wychodziło? Przecież to się mija w ogóle z lore całego Fallouta. Po to jest stworzone, zostało to Bractwo Stali.
unauthorized facial pattern detected. Valid security badge detected. Temporary.
Pracownika ochrony, dobra. Po to stworzone zostało to Bractwo Stali, żeby właśnie chroniło ludzi na pustkowi, żeby mogli iść i tam chronić ludzi, a nie, że mają siedzieć w czterech ścianach i modlić się o to, że może a nuż nikt nas nie zabije, bo nie jesteśmy wyszkoleni. Dobra, dane, mapa świata. Dobra, wracamy się. Okej. Czemu akurat w tej ukrytej dolinie musi być ta przeklęta burza piaskowa? Przecież ona najmniejszego sensu nie ma. Na całych pustkowiach Mojave nie ma burzy piaskowej, tylko w ukrytej dolinie. Dobra, idziemy do Hardrina. Zapiszemy sobie też w ten sposób. Szkoda, że hełmu nie miałem, nie mieli ci paladyni, bo od razu bym miał też hełm, miałbym cały komplet, ale może hełm akurat dostanę. Fajnie by było. Dobra. Właśnie, bo jak założę pancerz wspomagany, to momentalnie powinien mi też również chyba udźwig wejść wyżej. Zadania. Do Hardrina idziemy. Nie, ja z tobą starszy nie chcę gadać, bo ty jesteś dupa wołowa. Bractwo Stali ma wychodzić i chronić ludzi przed niebezpieczeństwami, przed bandytami, ci, którzy chcą normalnie żyć, a nie ci, którzy, żeby bandyci zabijali niewinnych ludzi na pustkowie. Idź ty pan, chuj. Ty mi nie jesteś potrzebny.
What is it, outsider?
Tak, udało mi się znaleźć patrole, których szukał starszy. Mieli przy sobie te dyski z rozkazami od McNamary.
Just as I thought. McNamara gave my men new orders without telling me.
Dobra, to do dymisji.
This little stunt is probably what got them killed in the first place. Our normal patrol routes are known to be relatively safe. This is exactly what I've been looking for. McNamara gave my men new orders without telling me, thereby breaking the chain that binds. With this, I can finally have him removed as elder and end this ridiculous lockdown.
Dokładnie, właściwy człowiek na właściwym miejscu. Co się teraz stanie? Czy jest jeszcze coś do zrobienia? O, odnośnie mojej nagrody?
While I can't dispute that you've earned our gratitude, I'm afraid you're going to have to be patient. Such a change takes time. Stop back in a few days and we can speak of this again. Now, I must be off. There's much to do.
Jest, udało się. Ło, aż 1200, wow, nieźle. Starszy Hardrin, jest! Czyli warto było iść w naprawę. Gdzie tu jest nieotwieranie, przetrwanie? Dobra. I tutaj znowu coś trzeba wziąć. O, przyjaciel zwierząt. To by się mogło przydać. Zwierzęta nie będą mnie atakować. No, coś to jest na to zawsze. Szybki metabolizm. O, waga ciężka. Bronie cięższe będą ważyć dla mnie o połowę mniej. Ale. Tutaj gdzieś coś atomowy. No proszę bardzo, atomowy. Im wyższe promieniowanie, tym lepiej dla nas, ale było też coś tu dla promieniowania. Oko za oko. O, każda zabita przez ciebie żywa istota ma 50% szans na posiadanie silnych przedmiotów leczniczych, rzadkiej czerwonej pasty albo kaszanki. Niezła wyżerka, dawaj. Przynajmniej to, co możemy znaleźć, to zawsze jest jakaś możliwość znalezienia czegoś.
Welcome, my friend. A new day has dawned for this chapter, and moving forward we will no longer cower in the dark. And we have you to thank for it. You'll find that I can be generous to those who show loyalty. Here, take this key. If you ever find yourself in need of repair, head to our safe to the northeast.
O!
Now, what can I do for you?
Co mogę dla ciebie zrobić? Pragnę dołączyć do bractwa.
Yes, I thought you might, given how much time you've spent here. That's not usually a request we agree to. Typically, we take in the young so that they might be trained through adolescence. In special cases, we allow exceptional individuals to conditionally join. Luckily for you,
No, ja się też cieszę. Naucz mnie korzystać z pancerza wspomaganego.
the condition is you must complete a task. This task must Prove beyond a shadow of a doubt that you have what it takes to join the I happen to have something perfectly suitable in mind.
Jeszcze mam coś dla ciebie zrobić?
Though I warn you, it won't be easy. Still interested?
Tak, co trzeba zrobić?
Back when we were stationed at Helios, our scouts reported that a group was establishing itself in the area as a distributor of pre-war weapons. Our elder at the time, Elijah, was too concerned with getting Helios running and fending off the NCR, so he ordered us to leave them alone. It's time that we correct that oversight and show this region that the Brotherhood is still a force to be reckoned with. I want you to visit these weapons dealers, this Van Graff family, make an example of them. Leave no one alive. When the job is done, report back, and I'll arrange for a team to clean up the site and retrieve the weapons.
No, dobra. Zajmij się swoimi sprawami. Zabij Van Graffów i ich ludzi. Spoko, nie ma problemu. Czy ja mogę po prostu jakoś korzystać już z pancerza wspomaganego, czy nie bardzo? Ale chwila, to... Nie, dobra, bo ja muszę pierw dołączyć do bractwa, to jeszcze nie. Ale chwila, dostałem też klucz do kryjówki. Gdzie jest ta? A tu jest kryjówka Bractwa Stali. No proszę bardzo. Niedaleko chata Raula tam jest, dobrze, że to sobie odkryłem, to więc możemy pójść potem do kryjówki Bractwa Stali, jak już ogarnę tych wszystkich Van Graffów. To by pomyślał, mam ich pancerza, a nie będę musiał ich wszystkich wybić. Ho, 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 ho. Dobrze, że tego starszego żeśmy się pozbyli, tego całego McNamary, który był, no nie oszukujmy się, beznadziejnym starszym. Beznadziejne rządy trzeba obalić. No i tego się wszyscy trzymajmy. Bum, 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 bum. Okej, Van Graffowie, fajnie było z wami kręcić deala i tak dalej, ale wiecie co, nie będziecie mi już potrzebni. Nie tędy? Tędy. Sklep przed nami, a my wchodzimy i robimy rozróbę.
No dobra, no jestem tu i co?
Welcome to the Silver
Zadania.
Rush. New.
Zabij wangrafów i ich ludzi. No dobra, okej. Jak trzeba się ich pozbyć, to się trzeba ich pozbyć.
My favorite employee.
No okej.
I'm hit.
Ała. I traci przytomność, nie dziwię się. Chyba nie to bym miałem na myśli, żeby ich wszystkich wybić. Nie tak to miało wyglądać. Dobra, to może inaczej. Wzmocnimy się tutaj. Chemia. Odporność energetyczna się zwiększyła. Daj mi to. Red X. Trucizna nie. Turbo. Whisky. Ulala. Dobra. Ulala. No i po sprawie. Wszyscy czy ktoś jeszcze? Dobra, jeszcze trzeba tu wyjść.
Hey!
Okej. Wróć do starszego. Co my tu mamy? Przyda się to wszystko zebrać, bo można to wszystko potem naprawić. Dobra, dobra, dobra. No kurna, no troszeczkę tak źle, że jestem aż tak przeciążony. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to wszystko naprawić i mieć fajne urządzenia, fajne bronie naprawione maksymalnie, a co za tym idzie? Będzie można je sprzedać z zyskiem. Dobra, uzbrojenie. Właśnie. Proszę bardzo.
A dobra, tu nie. Wygląd. No powiedzmy, że prawie się udało. Pancerz bojowy. A ja nie chciałbym. 312. Chemia. No, troszeczkę jeszcze tutaj będzie trzeba się coś wam wziąć. Dobra, Reksik. Już tu nie możesz wziąć, co? Dobra, wiecie co, ja tutaj zrobię chwilowe cięcie i ogarnę tutaj co nieco. Okej, jesteśmy po cięciu, ogarnęło mi się co nieco. <laughs> Ponaprawiać, poogarniać i tak dalej, dlatego już mamy 220 na 300, co mi się bardzo podoba. To możemy... O, proszę bardzo, tutaj jeszcze coś został, jakiś jegomość. Ale to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po prostu to naprawić z tym. I już jeszcze mniejszy mamy. Jeszcze mniejszy mamy, zamiast 200... A nie, mieliśmy chyba 220. Dobra, mniejsza o to. Teraz pójdziemy sobie do kolejnego miejsca, dokładnie do kryjówki Bractwa Stali. O, chwila, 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 bo ja sobie tu muszę zrobić właśnie w ten sposób. Tak, moje oznaczenie chcę. No i cóż, chyba będzie trzeba lekkie przyspieszenie zrobić. Jesteśmy przy kryjówce Bractwa Stali. Zobaczymy, co tutaj ciekawego jest.
Hey.
Wow. Paladyn. What the fuck, przed chwilą żeś tu był, chłopie. Jakiś Paladyn Santo tu był. Mamy coś tutaj. Dobra. Nie chcę z Rexem gadać, posuń dupę. Ulala, co my tu za ciekawe rzeczy mamy. To wszystko mogę wziąć? Bardzo dobrze, że to mogę wziąć wszystko. To mi się podoba. Miernik ciśnienia pary, no niekoniecznie mi to będzie potrzebne. Pokaż, pokaż, co to za sprzęcior, uzbrojenie. Wygląd. No, wziąłem, no i co?
Dobra. No teraz jest. No przedtem to w ogóle nic nie było. Charyzma 8 do promieniowania. Tak, to bym chciał naprawić. Proszę bardzo. R. Wchodzimy z powrotem. O kurde! Siła 2, zwinność minus 2, odporność na promieniowanie 10. Siła 1, odporność na promieniowanie 25. A zwinność minus 2. Mhm. To wolę już to. A ten jak to wygląda? Mhm, na jedno wychodzi tak naprawdę, bo tu jest B i to jest B. Dobra, to skoro większość tu tych jest już rzeczy ponaprawianych, jesteśmy lekko jeszcze przeciążeni, ale to akurat nic. No bo możemy iść do chemii i tutaj troszeczkę sobie rzeczy powypijać, choćby to. No i proszę, już nie jesteśmy przeciążeni, to mi się podoba w tej grze. Okej, tu to mamy ogarnięte, tu mamy to pozbierane. Puste, puste. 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 Dobra, okej, to wracamy do starszego. I oddajemy zadanko. Tak, tutaj, tutaj. Dziękuję bardzo. Mhm. Ulala. Ło cholera. No dosyć, kurde, ten nektar mrówek przestał działać. Rzadka czerwona pasta. Uuu. Trucizna, zestaw do naprawy broni. Chodź tu na chwilę, mamuśka. Pytanie, czy tobie ja to mogę dać? Dobra, okej. A tobie mogę coś dać jeszcze? Nie, ty, potrzebuję Rexa, dziękuję. Dobra. Holender jasny, poważnie. <laughs> Tak bardzo jestem przeciążony już. Dobra, co by to... No to najwięcej waży. No dobra, no trudno.
Konik sandrowy to wypijemy, owoce pozjadamy. Pewnie weterani Fallouta, jak to widzą, to dostają apopleksji. Zestaw do naprawy broni. O, to też trochę też troszeczkę ważyło. Coś tu widziałem za karton papierosów 6 kilo. Uzbrojenie. Jeszcze w sumie 9 kg trzeba wywalić. Ubranie żigulaka. No w sumie to bym mógł wywalić. Pancerz zwiadowcy. To mogę wywalić, bo to nie będzie potrzebne. Oddycharka się przyda. Chyba nie, chyba na odwrót bym to musiał, bo to widzę, że jest o wiele słabsze niż to. 16 do skradania się. Chemia. Jeszcze troszeczkę tutaj zjemy. O, proszę bardzo. Można? Można. <laughs> Jak to pewnie zobaczą teraz jacyś mistrzowie Fallouta, to stwierdzą, ja pierniczę, to za idiota, jak on to ogarnia, to nie ogarnia w ogóle, nic on nie ogarnia, weźcie go stąd. Pytanie, czy ja jestem na głodzie? No oczywiście, że jestem na głodzie, dlatego ja mam to obciążenie tak zniwelowane. No muszę po prostu z tych uzależnień zejść. Czy innymi słowy muszę iść do jakiegokolwiek lekarza, który mi to uzależnienie po prostu zniweluje. Teraz...
A few of us wanted to thank you for being such a good friend to the Brotherhood, so we've set aside some of our recycled energy cells.
Wow.
We'll leave a few of them in that footlocker in the corner every so often. The Paladins scoff at using recycled ammo, so no one should mind.
Dobra. A, tutaj. Dobrze wiedzieć. No to super, że tutaj będę miał amunicję. Innymi słowy, będzie darmowy zastrzyk gotówki. No to wystarczy, że pójdę, sprzedam i gotowe. Dobra, potrzebuję iść teraz do starszego. Starszy, mam coś dla ciebie. Twoi wrogowie zostali zneutralizowani.
Welcome back, my friend. What can I do for you?
Czy możesz mi pomóc? Wangrafowie nie będą już problemem.
Well done. This is a small step in the right direction, but it's damn good to move forward again. Now, I believe congratulations are in order. It is my honor to bestow upon you the title of Paladin of the Brotherhood for your meritorious service in its name. Normally there'd be a ceremony and such, but everyone is too busy at the moment for such frivolity. I can give you this, however, your very own suit of power armor. We can't spare our best, but I had the Knights assemble this one for your use. Which reminds me, You don't even know how to use these, do you?
To pancerz jak każdy inny, tylko cięższy. Z chęcią pobiorę lekcję. O!
Here, I'll show you. It's easy once you get used to it. First, we'll start with putting it on.
No i pięknie, mamy pancerz wspomagany. Ulala.
There, I think you got the hang of it now. Should be able to use any type of power armor you come across using what you just learned. Very well then. In addition to the armor, I've given the order that all of our arms and equipment be made available for your purchase. Finally, while you are now a member of the Brotherhood, I cannot ask any more of you. I'm sure you have goals of your own outside these walls. You are free to come and go as you please, though I hope you'll return to us someday in a more permanent capacity. I wish you the best outside, brother.
No i super. Zajmij się swoimi sprawami, czyli możemy nosić teraz pancerz wspomagany. Tak, tak. Uzbrojenie. Wygląd. Hełm pancerza wspomaganego. Bo co to jest za pancerz? Waga 210. Aha, dobra, dobra. To mi napraw. Tym. Dobra. Okej, teraz będzie trzeba jakoś... O kurczę. No troszeczkę to dziwnie wygląda, no ale dobra, no trudno. Przynajmniej już mamy jakiś pancerz wspomagany i nie będziemy jak totalna izda ogarniać cokolwiek tutaj. Nie będziemy na strzała. Hełm to z pancerza wspomaganego T40, T51B. Tak, pancerz wspomagany T51B. O niektóre rzeczy można byłoby tu wywalić. No ale dobra, bo widzę, że i tak jestem przeciążony, zanim ja dojdę do tej pani Torrenso, żeby się ogólnie ogarnąć i posprzedawać pewne rzeczy, to trochę czasu minie. Okej, ja tu kończę. Dzięki bardzo za uwagę. No i do usłyszenia.